Hello.
Chciałbym dzisiaj przez paręnaście minut podyskutować z wami spoilerowo o It dwa, jako iż recenzja bezspoilerowa była już przed premierą. No i myślę, że ci, co mieli obejrzeć, to obejrzeli, a jeszcze <laughs> reszta gdzieś tam pewnie będzie nadrabiała. To postanowiłem, że warto parę słów powiedzieć, natomiast też nie będzie to jakaś rozbudowana analiza, czy nie będzie to takie typowe, jakbyście się mogli spodziewać, nie wiem, porównywanie tylko i wyłącznie aktorów, y, tych dzieciaków do tych y, roli dorosłych, czy tutaj faktycznie casting był strzałem w dziesiątkę i tak dalej. Raczej chcę tak bardziej luźno ten materiał poprowadzić, czyli powiedzieć o kilku swoich ulubionych scenach, o jakichś tutaj odniesieniach paru, o których zaznaczyłem coś w recenzji bezspoilerowej, że coś takiego miało miejsce, ale oczywiście niczego nie zdradziłem, żadnego kontekstu. No i przede wszystkim odnieść się do niektórych komentarzy, które pisaliście pod recenzją. Było ich ponad czterysta, ja wszystkie przeczytałem, wybrałem kilkanaście. Zrobimy z tego dyskusję, mimo że sam siedzę przed kamerą, ale po prostu właśnie na podstawie tych waszych komentarzy. I też będzie to odcinek z minimum montażu, to raczej ma być taka dyskusja tutaj, a nie jakaś, wiecie, pokazówka montażowa z fragmentami filmu, więc po prostu jeżeli macie ochotę posłuchać i może wasz komentarz się trafi do odcinka i chcecie się o tym przekonać, czy tak będzie, no to ja was zapraszam na ten materiał. Uprzedzę pytanie, dlaczego ta koszulka tutaj leży, a nie mam jej na sobie ubranej. No to odpowiedź jest bardzo prosta. Śmierdzi po prostu jak ta lala, nie zdążyłem jej wyprać przed nagraniem tego materiału, no i nie, postanowiłem, że jednak jej nie założę, a fajnie jakby była, bo no bo nawiązuje do It, no jest z It, nie? Więc, więc sobie leży. I też widzicie książkę obszerną, ponad tysiąc sto stron, z tego co kojarzę, gruba, potężna księga wręcz. Nie czytałem jej oczywiście, bo jest za długa, <laughs> chyba bym jej nie przebrnął, szczerze powiedziawszy, ale była na promocji już dawno, więc kupiłem po części pierwszej, jak wyszła właśnie z tą fajną okładką. W twardej okładce polecam wam design, a książki nie wiem, bo nie czytałem, ale większość ją chwali, także też właśnie tam pisaliście mi coś pod tą recenzją bezspoilerową, że jakiś wątek, który się pojawił, był też w książce, a ja jakby o tym nie wiedziałem. No nie wiedziałem z tego powodu, że nie czytałem i chyba przy recenzji It jeden też mówiłem, że nie czytałem, ale stoi. No jest super, fajnie wygląda sobie tutaj w tle. Pewnie się za nią nie zabiorę, bo książki w ogóle jakoś rzadziej jakby ruszam, więc raczej nie będę się do niej odnosił. Ale mam, nie? Jak, jak to na fana przystało, powiedzmy, fa- fana, <laughs> skoro nie czytałem, to nie wiem, czy się mogę tak nazwać. Ale powiedzmy, że fana gatunku, no to dlatego tu stoi. Dobra, skończmy już pierdolić o tej książce i przejdźmy do tego, co chciałem powiedzieć. Wypisałem sobie tutaj na telefonie parę zagadnień i też parę screenów po prostu z komentarzy właśnie wziąłem, także pozwólcie, że będę się w tym odcinku posługiwał telefonem. No to może zaczniemy od rzeczy, która była dla mnie lekkim zdziwieniem, a jest to Kategoria wiekowa tego filmu, ale zdziwieniem jest to, że on ma kategorię wiekową R, no czyli powinien być taki przynajmniej plus piętnaście tutaj w Polsce, a jednak na przykład takie Cinema City, z tego co wy pisaliście, bo ja akurat do tego kina nie chodzę, bo go nie mam nawet, no to tam nie było w ogóle ograniczenia wiekowego i wpuszczali każdego. Zresztą wiele, wiele komentarzy było, że mam dwanaście lat i mnie wpuścili, mam trzynaście lat i mnie wpuścili. Ym, to tutaj właśnie pierwszy komentarz to jest X D, mm, trzynaście lat i mnie wpuścili. Drugi komentarz od Karola. Mam dwanaście lat i mnie wpuścili na I T w Multikinie w Koszalinie. <laughs> Ten komentarz jest celowy oczywiście, bo ja wspominałem o klaunie z Koszalina w recenzji bezspoilerowej. Takie luźne, żartobliwe nawiązanie to było. No i tutaj ktoś właśnie napisał to na potwierdzenie moich słów. W Cinema City jest N kreska A. Także na spokojnie myślę, że trzynastolatki mogą wejść. No jak najbardziej, no. No to pierwsza kwestia to jest kwestia właśnie tego wieku. Nie wiem, jak się wy na to zapatrujecie. Tutaj kieruję to szczególnie do osób trochę starszych, najlepiej dorosłych. Czy uważacie, że to ma sens, żeby wpuszczać dwunasto-trzynastoletnie osoby na sali? Jakby ja nic nie mam do tych osób, pod warunkiem, że się umieją tam zachować, bo wiem, że niejednokrotnie osoby w tym wieku się nie umieją, ale również i starsze. To po pierwsze. Po drugie, tam naprawdę jest trochę brutalności, trochę krwi i na przykład jak miałbym dziecko, to zastanawiałbym się, czy go wpuścić na taki film, znaczy puścić po prostu do kina, tak, na seans, gdzie wiem, że jest taka brutalność. Jasne, dzieci oglądają horrory, ja sam oglądałem horrory, ale tak z perspektywy, nie wiem, przeciętnej osoby, no mi się wydaje, że wielu z nas nie jest w stanie określić, czy to jest dobre dla psychiki dziecka, albo inaczej, czy to nie jest szkodliwe dla psychiki dziecka, żeby oglądał, jak tam jakieś flaki latają, czy jak ktoś popełnia samobójstwo, czy jak jest brutalność, czy jak jakieś żyły ktoś sobie podcina, tak, czy jak są sceny, gdzie krew się żywcem z ekranu wylewa. No bo nie wiem, czy to jest odpowiednie dla umysłu jedenasto-, dwunasto-, trzynastolatka i mam wrażenie, że przynajmniej ta piętnastka, szesnastka tutaj byłaby chyba adekwatniejsza, to pierwsza rzecz. Druga rzecz, że wiadomo, chodzi o pieniądz, no bo o co innego, więc te dzieci się wpuszcza, nawet jak kino mówi, że jest od piętnastu, nie? Bo dużo osób pisało, że od piętnastego roku życia jest na przykład w Heliosie, czy tam też w Multikinie chyba, a po <laughs> prostu ich wpuszczali i rzadko komu się, że tak powiem, nie udało dostać na ten seans pomimo takiego wieku, dlatego no ja nie jestem ekspertem, nie jestem psychologiem, ale marzy mi się kiedyś taki odcinek właśnie na kanale, w którym no zaprosiłbym jakiegoś naprawdę eksperta, nie tam jakiegoś przeciętnego psychologa, tylko jakiegoś eksperta, który być może się zajmuje, no ma jakąś taką profesję, czy tam właśnie specjalizację zbliżoną do tego, o czym mówię, czyli jakąś na przykład specjalizację, nie wiem, w pracy z dziećmi, właśnie jak działa ich psychika, jak mogą odbierać takie rzeczy i po prostu go zapytać, jak to jest, no bo ja tego nie wiem, ale osobiście wahałbym się, jakbym miał na przykład dwunastoletnie dziecko puścić na ten film. No, wydaje mi się, że niekoniecznie, także dajcie znać, jak wy się na to zapatrujecie.
Bo uważam, że tutaj jest kwestia sporna, szczególnie jeżeli jesteście na przykład rodzicami, no to dajcie znać, jak to z perspektywy rodzicielskiej u was wygląda. A jak jesteście, no właśnie osobami w tym wieku, to napiszcie, um, znaczy po prostu, nie wiem, koszmarów nie macie później, o ile ktoś się w ogóle nie boi, nawet już w tym wieku takich rzeczy, no to spoko, nie? Ale jednak to jakoś na psychikę może negatywnie mimo wszystko wpływać, a ja na przykład nie chciałbym, żeby później moje dziecko miało koszmary, albo że mówiło, że w nocy je klaun gania, czy że balonik spod łóżka wystaje, no bo po co niszczyć dziecku psychikę? Na wszystko jakby przychodzi czas odpowiedni do oglądania pewnych rzeczy, więc w swoim wieku wszystko jak najbardziej, a nie wcześniej, mam wrażenie. Druga kwestia to jest kwestia tych głupkowatych trochę komentarzy, ja takie nazywam, bo po prostu ludzie uważają, że jak horror nie jest straszny, to jest zły z automatu i że w ogóle nie ma wartości. Ja kiedyś zrobiłem taką tyradę na kanale, odcinek, który trwał czterdzieści pięć minut. Niestety nie za dobrze się rozszedł, jeżeli chodzi o zasięg, bo po pierwsze wyrzuciło mi tam prawa autorskie na jakiejś muzyce, więc ten zasięg już został przycięty. Po drugie, no niestety <laughs> ten materiał był za długi, więc planuję zrobić taki remake tego materiału, ale skrócić go no tak do piętnastu minut, żeby nie przeginać, żeby ludzie naprawdę to obejrzeli, żeby to miało większy zasięg. Tytuł brzmiał, czy horror musi być straszny. I od razu wam powiem, że nie musi, ale no to jak ktoś jest zainteresowany, to możecie tamten materiał obejrzeć, jak nie, to poczekać na ten krótszy, bo to, że coś nie jest straszne, to go nie skreśla z tego gatunku. I jakby rozumiem ten zarzut dotyczący To dwa właśnie, bo akurat tam miały pewne sceny być ewidentnie straszne, były jumpscary, wiadomo, więc ludzie chcieli się pobać i ktoś uznał, że to nie było straszne, więc to było słabe. Po pierwsze, nie było straszne dla ciebie, czy nie było straszne ogólnie, ponieważ każdy patrzy na to ze swojej perspektywy i nie możesz ocenić, czy horror nie był straszny dla innych. Możesz ocenić, czy nie był straszny dla ciebie. Może się nie boisz po prostu. Może te jumpscary z jakiegoś powodu cię nie przestraszyły. I to jest pierwsza, najważniejsza rzecz. Druga, to, że horror ma rzeszę innych funkcji do spełnienia. Na przykład ma być niesmaczny, ma być wstrętny, ma być obrzydliwy, ma budzić niepokój, ma budzić grozę, napięcie, a nie tylko straszyć. To też jest czasami takie straszenie na siłę tymi jumpscarami, więc już wolę bez tego, ale żeby inne wartości ten horror prezentował. W sensie, że jak mam je straszyć na siłę, to wolę, żeby budował zajebiste napięcie, a w ogóle mnie nie straszył. I żeby taką grozę, po prostu adrenalinę trzymał, jeżeli już ma nachalne jumpscary na przykład pchać, bo to wiadomo, głównie jest oparte na jumpscarach w większości horrorów. I zacytuję tutaj właśnie dwa komentarze. Pierwszy brzmi: byłem wczoraj kinie na to, w kinie na To dwa, bo oglądałem jedynkę, ale ta część mnie zawiodła. W ogóle nie straszna, bardziej śmieszna, smuteczek. Okej, było tam sporo elementów takich humorystycznych i akurat go nie przestraszyła. Tylko czy to od razu skreśla cały film, jeżeli tylko na podstawie tego się skreśla daną pozycję? Trochę bez sensu, to tak jak powiedzieć, że na przykład oglądałem film i nie podobało mi się, jak zada- zagrał jeden aktor. I to cały film był do dupy. Przecież to nie ma sensu, bo to jest tylko jeden aspekt z wielu tak na tej płaszczyźnie tak naprawdę, jakby nie patrzeć. No, <laughs> to jest, to jest jedna składowa całej produkcji. Drugi komentarz. Gówno, gówno i gówno. Bo to w ogóle nie jest straszne. No i właśnie, czyli trzy godziny seansu to gówno, bo nie był straszny. Co to jest za argument w ogóle? Bez sensu. Um, trzeci komentarz. Ten film to jakaś żenada. Myślałem, że poszedłem na horror, a nie komedię. Wyszedłem w trakcie seansu, bo nie mogłem dłużej patrzeć na ten gniot. Pierwsza część była dobra chyba, bo mi się tutaj komentarz uciął. E, tak, było komediowo, a to w zasadzie powiedziałem już wszystko wcześniej, więc chyba nie będę się powtarzał. Ktoś uznał widocznie ten, albo przynajmniej tak z tego komentarza wynika, że ktoś uznał za gniot It dwa, bo nie było straszne, bo było zabawne momentami. Myślę, że to jest <laughs> bardzo spłycona opinia.
Yes, may I help you?
I used to live here.
But tell me, how is it being back in Derry?
Tak naprawdę do tej pory jeszcze nic spoilerowego jako tako nie powiedziałem, więc uprzedzam, że od tego momentu już naprawdę będą spoilery. Jak jeszcze nie widzieliście filmu, no to nie słuchajcie dalej, a jeżeli macie to w dupie, to, to zapraszam. I tutaj ktoś napisał, niby wielki Pennywise, a jak mu clown <laughs> zaczęli krzyczeć, to się zesrał. Tutaj świetnie ten komentarz jest napisany pod względem polszczyzny, dlatego go wybrałem. Ale faktycznie chodzi o końcówkę, gdzie grupa naszych bohaterów się zbiera w sobie i zaczyna drzeć się na tego Pennywise'a i on z wielkiego, ogromnego tam pająka zamienia się raptem w malutkiego, takiego biednego klaunika. I rzeczywiście ta scena jako finał mogła być nie do końca satysfakcjonująca dla wielu widzów. Słyszałem, że podobnie to było w książce, tylko że tam faktycznie był pająk, tutaj ten pająk miał głowę Pennywise'a, to jednak jest trochę różna rzecz od siebie, prawda? Ale sęk w tym, że trzy godziny biegają i nie mogą nic zrobić, ten klaun dokonuje makabrycznych zbrodni, a później pokrzyczą na niego i on jest pokonany. I to jest raz, że trochę odgrzewany kotlet względem jedynki, bo tam było podobnie. Dwa, że rzeczywiście w taki sposób, ja to rozumiem, bo oni jak pojedynczo próbowali coś zdziałać, to, to nie była wystarczająca siła, żeby tego klauna pokonać. A jak się zebrali w kupę, zebrali się razem i chcieli go pokonać właśnie czymś takim, to mogło zadziałać, ale to nadal nie jest jakiś spektakularny finał, mam wrażenie, i nie do końca każdego może to po prostu przekonać. U mnie to tak było fifty fifty z tym, więc jakby jeżeli chodzi o finał, jestem po prostu neutralny. No i teraz chciałem powiedzieć o tych dwóch odniesieniach, znaczy dwóch, ale pewnie ich było więcej, z tym, że ja wyłapałem akurat tylko dwa, jeżeli chodzi o jakby Stephena Kinga i jego produkcję. Słyszałem, że też było odniesienie do Carrie gdzieś, nie wiem, może przeoczyłem, a może po prostu scena mi się nie skojarzyła z Carrie, ale tak gdzieś y, usłyszałem, czy tam przeczytałem. W każdym razie mi oczywiście chodzi o scenę, która się odnosi ewidentnie do Lśnienia, gdzie mamy naszą Beverly, zamkniętą tam chyba w kabinie jakiejś toaletowej czy w jakimś pomieszczeniu, gdzie tam po prostu basen krwi się zrobił i w pewnym momencie wparowuje jakaś postać właśnie i krzyczy Here's Johnny i wygląda to jak kadr z Lśnienia. No to ewidentne nawiązanie właśnie tutaj do głównego bohatera z Lśnienia i do tej sceny, czyli do Jacka Nicholsona właśnie.
Here's Johnny.
No kultowa już wręcz scena, gdzie widzimy właśnie głowę, no można to nazwać między deskami, czy tam akurat w drzwiach, no właśnie bohatera, czy to było w Lśnieniu, czy tutaj wyglądało rzeczywiście podobnie. No i drugie takie największe odniesienie, albo po prostu fragment filmu, no w którym występuje sam Stephen King jako tam sprzedawca antykwariatu bodajże to było. No to też świetne odniesienie, myślę, że taki smaczek dla fanów właśnie, dla fanów jego książek szczególnie, ale też samej jakby postaci, no i tego, że jednak adaptujemy tutaj właśnie jego książkę. Też jakby przyjemniej mi się tę scenę oglądało, byłem zaskoczony. King, nie wiem w ilu filmach się pojawiał jako aktor, ale na pewno pamiętam go ze Cmentarza dla zwierzaków, tego starego, gdzie grał księdza odprawiającego pogrzeb. To tam też był King, no ale to już było dawno, w latach dziewięćdziesiątych jeszcze, tak, czy osiemdziesiątych, nie pamiętam już nawet daty, akurat mi wyleciała z głowy, ale dawno temu. Także fajnie, że również w adaptacji w drugiej części It się King pojawia, w pierwszej części go nie było, no ale dobrze, bo jakby był w obu, to już by nie było zaskakujące. A tak było, myślę, dla wielu z was. Ym, wspomniałem też, że w recenzji wspomniałem bezspoilerowej, że trochę mi ten film przypominał Upiorne opowieści po zmroku, bo rzeczywiście koncept był nieco zbliżony w pewnym momencie, jakby ten Pennywise, on się pojawiał relatywnie rzadko, mam wrażenie, przez te trzy godziny i dopiero w finale było go więcej, ale naszych bohaterów gdzieś tam, gdzie się rozdzielali po prostu, no i w pewnych momentach każdy już gdzieś tam miał jakąś solową akcję do odegrania, to właśnie został, że tak powiem, albo był ganiany przez jakieś różne istoty. No i w jedynce nie do końca tak to wyglądało, chociaż też pojawiały się różne jakieś tam creepy, upiory powiedzmy, to tutaj ewidentnie te segmenty były tak rozbite, że raz jeden bohater przed czymś ucieka, raz drugi, raz trzeci. I w, upior- w upiornych opowieściach po zmroku, czyli Scary Stories to Tell in the Dark, było dokładnie tak samo. Przecież ci bohaterowie po prostu mieli styczność z jakimś danym, z daną zjawą, z danym upiorem, który był jakiś ich tutaj koszmarem, także ten szkielet rzeczywiście mi przypominał. Nie mówię, że to było ukradzione, czy zaczerpnięte, czy nawet zainspirowane, ale jednak, no po prostu tak mi się to skojarzyło. Więc nie wiem, czy też mieliście takie odczucia, dajcie znać, jak oglądaliście tamten film, czy, czy wam się to skojarzyło właśnie z tym. I teraz jedna z fajniejszych scen, mam wrażenie, w tym filmie, scena z pieskiem, czyli no te trzy pary drzwi, które mieliśmy, już myślę, że to słynna dosyć scena będzie z tego filmu, <laughs> gdzie mieli wybrać, czy iść do scary, czy do, tam chyba było very scary, czy coś takiego, albo do w ogóle niestrasznych drzwi, tak? Do niestrasznego pomieszczenia. No wiadomo, myśleli, że tutaj coś jest strollowane, że tak powiem, więc Wybrali straszne, zakładając, że nie będzie straszne. Generalnie tam coś było, <laughs> ale w tych niestrasznych też coś było, no jednak to był trochę troll i trochę ustawka, nie? I tam się pojawia ten piesek. I teraz y, słyszałem i czytałem, że niektórych ten piesek to w ogóle nie przestraszył i to było słabe i gówniane i przewidywalne, a niektórych ten pies naprawdę zaskoczył, że się zamienił w jakąś zjawę, w jakąś pokrakę i zapierdolili ostrym jumpscarem, ja tak to sobie kolokwialnie powiem. I rzeczywiście przewidywałem, że coś się tutaj wydarzy, jasne, może to nie było jakieś super zaskakujące, ale scena z pieskiem mi się bardzo podobała. Wiedziałem, że coś może takiego się wydarzyć i wcale nie byłem nieusatysfakcjonowany tym, że się wydarzyło, wręcz przeciwnie. Ja byłem z tej sceny zadowolony, mimo że w jakimś tam stopniu można było to przewidzieć.
This meeting of the Losers Club has officially begun.
Chociaż cała obsada pod względem castingu jest naprawdę dobrze dobrana, mam wrażenie, to tutaj właśnie były nierówności aktorskie i tutaj nie ma co ukrywać. Też usłyszałem taką rzecz w recenzji, nie obejrzałem całej, bo po prostu no, nie miałem czasu, ale fragment obejrzałem recenzji na kanale Ponarzekajmy o filmach, w którym powiedział e, autor kanału coś takiego, że It dwa, jeżeli chodzi o Pennywise'a, to mogło... <laughs> Pennywise'a, jak to brzmi? Pennywise'a. No to taka łajza z niego była trochę, no faktycznie. Wspomniał, że którykolwiek aktor hollywoodzki nie zagrałby tej postaci, to większość tutaj robił make-up. I tak naprawdę to nie jest jakaś kapitalna rola, tylko ten make-up robił trzy czwarte, może nawet i roboty. Po części się zgodzę, bo na przykład jak sam się, jak sam miałem makijaż w swojej recenzji bezspoilerowej It, to widziałem, że już mi się w ogóle mimika zmieniła. Ja nie potrafię grać, a jak już miałem ten make-up, to już faktycznie on dużo dawał, nawet bez umiejętności grania. Można było jakąś creepy minę zrobić. I ten makijaż gra sporo, sporą rolę w tym. Ja się zgadzam. I dużo aktorów, które, których zostałoby po prostu tak wymalowanych, też zrobiłoby dobrą robotę. Ale po pierwsze, oczy Billa Skarsgarda przecież wygląda, jakby miał jakiegoś zeza. To, co wyprawia z gałkami ocznymi czasami, jednak to, jak moduluje głos, no to wydaje mi się, że te oczy byłyby ciężkie do podrobienia. Głos to jeszcze inna sprawa, bo można w komputerze nawet to zrobić, więc... Ale jednak te oczy to po pierwsze. Po drugie, jest to mimo wszystko kapitalny aktor, poza makijażem, bo tutaj jasne, możemy tak powiedzieć, makijaż zrobił robotę. Ale oglądałem na przykład Castle Rock, tam odnoszący się do Kinga, do opowieści o jakichś opowiadań, czy opowiadania, nie pamiętam dokładnie, gdzie był Bill Skarsgård jako jedną, jedną z ważniejszych postaci tam grał. No i nie miał żadnego makijażu, jakby tutaj tylko mimika wchodziła w grę i jego zdolności, no to naprawdę fantastyczna rola, bardzo dobrze zagrał, też bardzo wysoko była oceniana, więc Czy tak naprawdę łatwo bardzo by się dało tego Skarsgarda podrobić? W pewnych kwestiach tych makijażowych jasne, bo to tylko makijaż, ale te gałki oczne, no jednak ta specyfika tego bohatera, mam wrażenie, że nie każdy tak dobrze wypadłby jak on, wręcz jestem przekonany. Ale może część by ten poziom doskoczyła, kto wie. To może teraz dla odmiany jakiś komentarz i tutaj będzie, to się pojawiało wielokrotnie w komentarzach, tylko w różnych formach po prostu. Jak dla mnie It dwa to film nafaszerowany jumpscarami. No nie jest to jakoś szczególnie odkrywczy komentarz, w większości horrorów stosuje się ten zabieg i dobrze o tym wiecie. To po pierwsze, po drugie tutaj metraż trzy godziny, więc no jakby tych jumpscarów logiczne, że było po prostu sporo. Chociaż nie uważam, żeby to był film tylko i wyłącznie jumpscarów, była też tutaj masa innych rzeczy. Jednakże rzeczywiście trochę się ich pojawia i teraz oczywiście jak zawsze kwestia sporna, czy one kogoś straszą, czy nie, kwestia indywidualna, nie ma co się nad tym tak naprawdę rozwodzić, ale no nie dziwcie się, że w horrorach są jumpscary, no bo rzadko, nie oszukujmy się, twórcy starają się straszyć nam czymś innym, nas czymś innym, jakąś subtelniejszą formą raczej wybierają te jumpscary i zależy tak naprawdę, czy są dobre te jumpscary, jak są poprowadzone, jak są umiejscowione. Różnie to bywa. Tutaj w It było trochę lepszych jumpscarów, było parę średnich. Na przykład ten z tą dziewczynką tam na stadionie, gdzie oni meczyk grali, ona weszła właśnie pod te siedzenia wszystkie tam, pod tą całą em, konstelację, chciałem powiedzieć, jak to nazwać. Nie mogę teraz odpowiedniego słowa znaleźć, ale powiedzmy pod te rusztowanie po prostu właśnie pod siedzenia. No i spotkała tam Pennywise'a, który wiedziałem, że będzie jumpscarem w tej scenie, jednakże tak długo przytrzymali, tak długo budowali napięcie, że jak w końcu jebną, pamiętacie, tam było takie odliczanie jeden, dwa i na trzy bodajże pierdolnęło. <laughs> Mimo że wiedziałem, że to się stanie, to nadal było to zaskakujące dla mnie, także też były naprawdę dobre jumpscary w tym filmie. I tak jak wspominałem, mi się bardzo ta scena z balonami podobała, jak właśnie Pennywise sobie leciał, ale to tutaj nie ma co spoilerowego w sumie o tym powiedzieć. Tam była, to była scena poprzedzona bodajże właśnie tą taką ogromną, ogromnym posągiem jakimś, który ganiał bohatera. No to była iluzja oczywiście, ale, ale świetna scena, jedna z moich ulubionych. I też jeszcze dodając, rozszerzając wątek z recenzji mojej bezspoilerowej, też bardzo mi się spodobała scena, jak oni się już spotkali po tych dwudziestu siedmiu latach i siedli przy tym stole w jakiejś tam restauracji i rozmawiali ze sobą. No i później zaczyna się dziać coś niepokojącego. Właśnie znowu jest iluzja jakaś, znowu Pennywise ich tutaj próbuje wystraszyć, zastraszyć. No i z tych ciasteczek wydobywają się jakieś po prostu najpierw wróżby, a później jakieś dziwne istoty, takie małe kreatury. Dużo ludzi narzekało na to, że ten film jest przesadzony w kontekście tego, ile tam jest napchane rzeczy, efektów, a jednak w odniesieniu do jedynki no to już jest za dużo, że to jest przesada i że to miał być horror, a nie film science fiction. Rozumiem wasz punkt widzenia, mogę się zgodzić nawet. Z drugiej strony mi akurat ta scena się bardzo podobała, tam właśnie te takie istoty, które powychodziły z tych ciasteczek, były naprawdę moim zdaniem kreatywne. Może to i było trochę za dużo science fiction w tym filmie, i nie tego część z was oczekiwała. Natomiast szanuję, że jednak tutaj dużo kreatywności było, dużo takich pomysłowych zabiegów i no może i trochę przedobrzyli. Jednak właśnie chciałem teraz się odnieść do punktu, który sobie tutaj właśnie y, zapisałem, a brzmi on scenariusz kontra efekty albo scenariusz a efekty. Ten film nie stoi scenariuszem. Nie oszukujmy się, że scenariusz nie jest siłą napędową tej produkcji. Siłą napędową jest sam fakt, że był na to hype, że jest to adaptacja, że jest to druga część popularnej pierwszej części i w ogóle jakby tego opowiadania czy starego filmu It. I głównie dlatego się szło do kina, nie dlatego, że się liczyło na genialny scenariusz. I tutaj jasne, dużą rolę właśnie sprawuje sam fakt, że to, to jest adaptacja, że to jest kontynuacja filmu. Dwa, to faktycznie jest rzesza efektów specjalnych, charakteryzacja i tam jest kapitalna robota włożona w to wszystko. Tylko to, mam wrażenie, wypiera scenariusz. Scenariusz nie jest po prostu tutaj na pierwszym planie. Na pierwszym planie jest tak naprawdę to wszystko z tej sfery science fiction, efektów, charakteryzacji, um, Pennywise'a, to wszystko, co jest wepchane w ten film, to jest jego esencją, a nie dialogi, nie historia. I to jest ten problem trochę tego filmu. Mimo że uznałem go za nieco lepszy od jedynki, to mam wrażenie, że to moje odczucie może być trochę rozmyte, bo jednak nie, nie za dobrze pamiętam część pierwszą, musiałbym ją powtórzyć, ale nie chce mi się, no to te części są długie po prostu, a dwójka to już w ogóle przegięła. Także też rozszerzając to, co mówiłem w części bezspoilerowej, tak, jest to za długi film. Zdecydowanie, ja bym tutaj pół godziny wywalił tych retrospekcji non-stop, non-stop, jakby twórca nie był na tyle pewny, że my pamiętamy, co się działo w części pierwszej, że musiał co chwilę rzucać retrospekcje. One były kapitalnie zmontowane momentami, o czym mówiłem bezspoilerowo, ale trochę mam wrażenie, że może i nawet traktowały widza jako głupka trochę, że nie będzie pamiętał, co się działo i że muszą to na siłę wstawić, albo dla kogoś, kto nie widział jedynki, a będzie chciał przyjść na dwójkę, co nie ma żadnego sensu, więc myślę, że spokojnie tych retrospekcji można było kilkanaście minut wywalić, że można było tę historię trochę płynniej jednak tutaj ruszyć po prostu, płynniej ją poprowadzić, zacieśnić to trochę, wywalić nieco zbędnych rzeczy, nawet w tych efektów czasami i po prostu zrobić z tego spójniejszą, płynniejszą, przyjemniejszą w odbiorze, lżejszą historię. Lżejszą nie mam na myśli tutaj poziomu strachu, napięcia, grozy, ale lżejszą w sensie przyjemniejszą scenariuszowo w odczycie, w prowadzeniu właśnie, żeby to się oglądało nie usypiawszy, a jednak żeby to zaciekawiało, żeby to interesowało. I o ile się nie nudziłem, o czym wspominałem, to jednak fizycznie było ciężko. Chociaż też na pewno będą takie osoby i wiem, że były, bo pisaliście w komentarzach, które nie zmęczyły się tym filmem, okej. Ale jednak jest też druga strona medalu i to jest akurat większość osób, które pisały, że tak, ten film jest za długi, tak, ten film męczy, tak, ten film potrafi wynudzić. I jasne, potrafi na pewno nie jedną osobę wynudzić, bo mnie nawet jedynka potrafiła momentami przynużać, więc rozumiem wasz ból.
Także mam wrażenie, że jednak tutaj trochę polecieli twórcy, trochę polecieli, trochę zabrakło skondensowania tego wszystkiego, no ale no już tego nie cofniemy. Tak jest, tak zostało to wypuszczone i tylko możemy sobie podebatować, co by było, gdyby to inaczej zostało zaprezentowane, jak przy każdym filmie w zasadzie. <clears throat> Też niektóre osoby pisały w komentarzach, mniejszość, ale pisaliście, że były jakieś łzy wzruszenia, że właśnie czy to końcówka, czy w ogóle no gdzieś tam w pewnym momencie ten film nie tylko, że was straszył, nie tylko bawił, ale też gdzieś wzruszał, to dajcie znać, o które konkretnie sceny wam chodzi. Mi się wydaje, że może między innymi scena końcowa z listem, prawda, mogła tutaj niektórych tak wzbudzić bardziej jakby emocjonalnie. Właśnie dajcie znać też, jak na nią się zapatrujecie. No to ona oczywiście tyczyła się jakby samobójstwa tego bohatera wcześniej, już wcześniej, wcześniej na przestrzeni tej produkcji. Jednakże faktycznie no jakiś tam ciężar emocjonalny też za sobą niosło It dwa. Mam wrażenie, że jednak tutaj, jeżeli chodzi jeszcze o te takie kreacje aktorskie, czy w ogóle, może nie aktorskie, ale o postacie same już, no to jednak Beverly troszeczkę została jakby wyprana jakby z, z całej tej swojej, z całego charakteru, bo o ile, tak jak mówiłem, te postacie mam wrażenie, że też za słabo są rozwinięte pod kontekstem psychologicznym, że nie można być identyczną osobą mając piętnaście lat i taką samą być nadal mając czterdzieści. Będziemy podobni, ale coś się w nas zmieni przecież, a oni mam wrażenie, że byli momentami <laughs> nawet odbiciem lustrzanym po prostu samych siebie, to raz. Dwa, że właśnie ta aktorka grająca Beverly miała dużo bardziej wyrazisty charakter, charakter w tej postaci dziecięcej z części pierwszej niż tutaj. Także troszeczkę ta postać jest, mam wrażenie, rozmyta. Co do reszty, to są niezłe role, albo to są dobre role. Jednak no chyba <laughs> najbardziej właśnie będzie nasz tutaj pan w okularach, tak? Dominował, myślę, jeżeli chodzi o role aktorskie i w ogóle o postacie, no to myślę, że chyba największy sentyment będziemy pokładali właśnie w tej postaci. Zresztą pewnie większość z was przyzna mi rację. Właśnie chciałem, żebyście wypisali tutaj w komentarzach wasze ulubione sceny, to co najbardziej wam się podobało z takich pojedynczych właśnie scenek, jakby charakteryzacji, kreacji, a co najmniej, co byście wywalili z tego filmu, żeby skrócić jego metraż właśnie, co było trochę zbędne według was. Także masa, masa scen była w tym filmie, nie ma czasu, żeby wszystkie omówić, ja też nie wszystkie pamiętam, nie chcę, żeby to trwało godzinę i tak już jest sporo, więc myślę, że już będę zmierzał tutaj ku podsumowaniu, także po prostu tutaj parę komentarzy wybrałem, które widzieliście z tych, co pisaliście, ale zastanawiacie się może czemu nie więcej, a mówiłem, że było ich ponad czterysta. Bardzo, bardzo dużo komentarzy się powtarzało. pięćdziesiąt procent komentarzy to było, że mam trzynaście lat i mnie wpuścili, tak, czyli dwieście komentarzy tak brzmiało, albo mam dwanaście, jedenaście, trzynaście lat i tak to było. <laughs> Później jakieś piętnaście procent to to, że to było niestraszne, a to było śmieszne. No i później jeszcze inne komentarze bardziej merytoryczne, <laughs> więc tak naprawdę widzicie, w kilku tych komentarzach praktycznie zamknąłem całą esencję tego, co pisaliście. Bo naprawdę niewiele było innych komentarzy. Chociaż jasne, były tam komentarze też z opiniami, z jakimiś wrażeniami co do konkretnych scen, postaci i aktorów, ale większość to było to, co tutaj zaprezentowałem, więc widzicie, można było to szybko streścić i skondensować tak naprawdę do kilku wpisów, a naczytałem się trochę tych komentarzy, uwierzcie mi. Tam w międzyczasie jeszcze paru osobom odpisywałem, oczywiście na bieżąco w komentarzach, więc też już nie będę drugi raz tutaj tego poruszał, no to tam już jak odpisałem, to ktoś sobie to przeczyta po prostu, nie, żeby nie rozciągać materiału, więc myślę, że o It można jeszcze gadać i gadać i gadać. Ja tutaj też jakiejś masy i rzeszy spoilerów nie zdradzałem, ale mimo wszystko parę, parę było po prostu tych ważniejszych rzeczy, powiedzmy ważniejszych, więc po prostu jeżeli macie jakiekolwiek spostrzeżenia, no to zostawiajcie je w komentarzach. Pamiętajcie, że to, że horror nie jest straszny, albo to, że was nie straszy, to nie jest esencja całego filmu, tylko jedna składowa tak naprawdę, więc postaram się też ten skondensowany materiał właśnie streszczający, dlaczego horror nie musi być straszny, albo czy musi być straszny, wypuścić na kanał właśnie w skróconej formie i dajcie znać po prostu, jak się zapatrujecie na to, co mówiłem, jak wam się podobała scena z Kingiem i cała reszta, o czym wspomniałem, także dziękuję za wysłuchanie tego trochę obszerniejszego materiału, mimo że i tak masy rzeczy nie zdążyłem tutaj jeszcze powiedzieć, ale naprawdę nie chcę was zamęczać dwugodzinnym jakimś materiałem, także piszcie, czy science fiction przerosło horror, czy jednak była to zjadliwa forma rozrywki, czy nie zasnęliście po prostu. <laughs> Także ode mnie to by było tyle w tym materiale. Trzymajcie się, idź z wami.